Pięć zespołów ludowych, a każdy z nich z własnym programem muzyczno-tanecznym. To bilans pierwszej odsłony przeglądu zespołów ludowych Biwat w Gietrzwałdzie.
To ubogaca naszą kulturę, pewien powrót do tradycji, a Gietrzwałd ma bardzo bogate tradycje.
A wszystko zaczęło się właśnie od gietrzwałdzkiej tradycji, bo inicjatorem przeglądu jest lokalny zespół Szemel.
W Polsce jest bardzo wiele regionów, gdzie zespoły ludowe prężnie działają. No i dzięki tym kontaktom, które, które zespół Szemel nawiązał w tak zwanym międzyczasie, udało się zaprosić niektóre takie grupy do Gietrzwałdu.
Doskonałą okazją do zaplanowania muzycznego spotkania był też Międzynarodowy Dzień Tańca.
Pomyślałam, że możemy uczcić to święto w ten sposób, zapraszając zespoły z zewnątrz, ponieważ taką imprezę organizujemy tutaj w naszej gminie już trzeci raz, a tym razem jest to impreza stricte ludowa.
Wśród zaproszonych grup znalazł się między innymi zespół pieśni i tańca Ziemia Gąbińska, wywodzący się z regionu gąbińsko-sannickiego.
Jest to taki region, który jest skrzyżowaniem troszkę kultury kujawskiej z kulturą łowicką. Staramy się docierać do archiwów znajdujących się w państwowych zbiorach, ale także do nielicznych zbiorów takich książkowych, zapisów nutowych, rozmawiać z najstarszymi mieszkańcami regionu.
W sali Gietrzwałdzkiego Centrum Kulturalno-Bibliotecznego zebrało się ponad sto osób.
Ludzie, którzy chcą po prostu to robić, którym na sercu leży, żeby to było promowane, żeby to było kultywowane, żeby to było pokazywane, no i żebyśmy o tym nie zapomnieli.
Na to, jak podkreślają zespoły, z pewnością się nie zapowiada.
Co semestr mamy nowe osoby, mało osób się wykrusza, więc jeżeli ktoś by chciał do nas dołączyć, to zapraszamy serdecznie. Jeszcze mamy miejsce, ale też myślę, że frekwencja tutaj pokazuje, że jest zainteresowanie takimi tańcami i jest taki powrót do historii, do tradycji.
Impreza jest elementem ogólnopolskiej akcji Tańczymy, której patronem jest Narodowy Instytut Muzyki i Tańca.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.